Szanowni Państwo, witam Państwa na kanale Helix Tarot. Zanim przejdziemy do czytania, chciałabym powiedzieć kilka słów o tym, czym te czytania są, a czym nie są. Nie należy tych czytań traktować jako wyrocznie. Zawsze mówię, że bierzcie z tych czytań to, co Wam pasuje, to, co Wam rezonuje, a resztę zostawcie. Te czytania mają być dla Was wsparciem, poradą, uskrzydleniem, wskazówką, pokazaniem być może jakiejś alternatywy, ale na pewno nigdy nie mają być czymś, co za Was podejmuje decyzję. Ta władza jest Wasza. Nigdy nikomu tej władzy nie oddawajcie. Ani tarotowi, ani żadnej osobie, na pewno nie mnie. Warto z tej władzy nad kierunkiem swojego życia korzystać. To jest wspaniały przywilej, że ją mamy. Czytania są ogólne, czyli przeznaczone dla pewnej grupy osób. Jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, to zapraszam do siebie na helixatar@gmail.com. Tam można takie czytanie sobie zamówić. Oczywiście warto oglądać nie tylko swój znak zodiaku słoneczny. To też zawsze powtarzam, że oprócz znaku słonecznego mamy różne inne bardzo ważne aspekty w horoskopie urodzeniowym. Przede wszystkim ascendent, ale również umiejscowienia planet, szczególnie planet osobistych, czyli Wenus, Marsa, Merkurego, umiejscowienie Księżyca, a także wszystkie skupiska planet, na przykład w jednym znaku albo w jednym domu. To już jest dość skomplikowane, natomiast na pewno warto ten ascendent sprawdzić i zobaczyć, gdzie mamy planety osobiste i też znowu brać to, co rezonuje. To chyba tyle a propos tego, czym są te czytania. A przy okazji chciałam też podziękować za Waszą obecność, za Wasze wsparcie dla kanału, niezależnie od jego formy. Jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna i jest to dla mnie bardzo ważne. Przy okazji wspomnę o moim Patronite'cie. Jeżeli tam jeszcze nie byliście, nie byłyście, zapraszam. Może tam znajdziecie jakąś opcję dla siebie, a dla mnie też jest to cenne, cenne wsparcie. Jeżeli macie jakieś pytanie, jeżeli jesteście czegoś ciekawi, to zawsze zapraszam na mojego maila. Jeszcze raz powtórzę, helixatar@gmail.com. On jest w lewym dolnym rogu tego filmu, jak również w opisie tego filmu pod spodem. A teraz zapraszam Was na czytanie. Dzień dobry Państwu. To jest czytanie dla osób spod znaku Panny na lipiec 2022 roku. Zobaczymy, jakie są dla Was energie na ten czas, co Wam Wszechświat chce podpowiedzieć, jaką możecie inspirację czerpać w tym czasie.
Czytanie sześciokartowe w tym miesiącu. Zaraz wszystko powiem, która pozycja jest która. Tutaj mamy teraźniejszość. Nie jest to król denarów i to jesteście wy. <laughs> Więc możecie się mocno czuć w swoim żywiole, żywiole ziemi. Czuć, że panujecie nad sprawami materialnymi, że macie dobry kontakt ze sobą, ze swoim podłożem, ze swoimi zadaniami, pryncypiami. To jest taka dobrze posadzona, dobrze się też czująca w swoim ciele postać, która kieruje światem materii w niezaburzony, sensowny sposób. Więc na początek bardzo, bardzo dobra karta, bardzo taka no, z dobrym samopoczuciem. Ten król dużo może, ten król dużo ma i potrafi z tym dużo sensownego zrobić. No to zobaczcie, jakie jest wyzwanie dla Was w tej sytuacji. 7 mieczy to trochę tak, jakby w ten dobrze funkcjonujący mechanizm ktoś włożył pręt. I coś, co jest zharmonizowane i wydajne, może takie przestać być. Chociaż czasami 7 denarów można rozumieć jako energię jeszcze większego usprawnienia, bo to bywa energia innowacyjna, tylko wiecie, jak tak patrzę sobie na tego króla denarów, to myślę, że on może wyznawać zasadę, że lepsze jest wrogiem dobrego. Czyli, że jak coś jest dobre, to po co to zmieniać? Więc może to być taka niechęć wobec jakiejś innowacji, niechęć wobec pójścia na skróty, ale zetknięcie się z taką energią, że a może by coś właśnie inaczej zrobić, a może da się to zrobić jeszcze lepiej, jeszcze wydajniej. Z drugiej strony to może być zwyczajna próba oszustwa, zrobienia czegoś za plecami waszymi, albo może wy macie jakąś taką pokusę, żeby pójść gdzieś na skróty, żeby nie zrobić czegoś książkowo, wedle przepisu, tylko jakoś coś tam zmienić i to ma za zadanie to ulepszyć. Natomiast jest ryzykowne. W siedmiu mieczach jest ten element stąpania na krawędzi, którą łatwo przekroczyć, tak? Natomiast jeżeli uda się przejść po krawędzi, to to może być bardzo korzystne, w tym lukratywne, tak? Czyli korzystne też w strefie materii. Więc na dwoje babka wróżyła z tymi siedmioma mieczami. Zobaczymy, jakie są dalsze karty. Czy to jest bardziej jako wyzwanie typu problem, czy to jest bardziej jako wyzwanie typu, że może mogę się rozwinąć w tym.
Przeszłość, czyli na czym to stoi. 10 kielichów, czyli bardzo solidna podstawa takiego emocjonalnego ogarnięcia, rozumienia siebie, rozumienia swojego otoczenia. To jest na przykład stabilna rodzina, tak? Można to rozumieć w takich bardzo głębokich założeniach. Że coś, co nam daje taką podstawę do rozwoju. Ale też rozumienie, przyjęcie i akceptacja i twórcze wykorzystanie własnej przeszłości emocjonalnej. To jest taka emocjonalna integralność, na której można bardzo wiele oprzeć i wiele zbudować. Więc macie tutaj silną podstawę emocjonalną tego, co się dzieje. Myślę też, że też jakieś ugruntowanie etyczne to może oznaczać w stosunku do tych siedmiu mieczy. Zobaczmy przyszłość, co nam pokazuje. Siła. Więc ja to bardziej rozumiem jako pewien jednak opór przed tą energią siedmiu mieczy, przed tą energią ryzykowania, innowacji i właśnie testowania granic. Siła jest, to jest karta Wielkich Arkan, <clears throat> która mówi o tym, że mamy poczucie własnych żądz, że zdajemy sobie sprawę z tego, co nas kusi, co jest gdzieś tam w nas głęboko, być może czasami spychane, niesłuchane. Siła sugeruje, że macie z tym kontakt i że wiecie, co z tym zrobić. Że to najgorzej jest nie mieć z tym kontaktu. Nie mieć kontaktu z wewnętrznym cieniem, z wewnętrzną bestią, jakkolwiek to nazwiemy, które każdy z nas ma. Tak? Nie ma się co czarować. Jesteśmy ludźmi i mamy w sobie bardzo różne kolory i mamy w sobie i światło, i cień. <clears throat> Negowanie własnego cienia jest prostą drogą do tego, żeby ten cień nami zawładnął. I to jest prawdą. Oczywiście możecie się nie zgadzać, ja mówię tutaj swoją wizję rzeczywistości, tak? Ale wydaje mi się, że to jest prawdą zarówno w wymiarze osobistym, jak i w wymiarze ponadosobistym, w wymiarze świata. Trzeba widzieć swój cień. Bo jak się go nie widzi, to nie widzi się po prostu ważnego kawałka rzeczywistości, w związku z tym nasze potem reakcje na tą rzeczywistość są nieadekwatne. Natomiast siła sugeruje, że jest tutaj zrozumienie tego również, co jest we mnie popędliwe, co jest we mnie nieakceptowane, tak? Co może wydawać się straszne. I dzięki temu tak naprawdę mamy właśnie dostęp do dużej własnej siły, dużej własnej mocy, bo to my kierujemy swoimi siłami witalnymi, a nie one nami, tak?
Jakie cele byście chcieli tutaj osiągnąć? Co tutaj się pojawia jako cel? 4 denary, czyli budowa dalsza własnej mocy. Też myślę, że awans. 4 denary to jest karta koziorożca, bardzo mocno. Koziorożec pnie się po szczeblach, więc jesteście na mocnej podstawie i dlatego myślę, że to nie jest tylko zachowanie status quo, bo 4 denary często oznaczają takie trzymanie się tego, co mam, tak? I owszem, to nie jest ekspansja 4, bo 4 to są granice, tak? To jest pewien zamknięty system, więc tutaj nie ma ekspansji. Natomiast w ramach tego systemu można swoją pozycję umacniać i myślę, że to jest tutaj waszym głównym założeniem. To jest bardzo konserwatywna energia, więc myślę, że to 7 mieczy bardziej bym właśnie widziała jako pokusę wyjścia poza standardowe ścieżki, poza standardowe procedury, bez gwarancji sukcesu. 4 denary to jest pilnowanie się i kroczenie taką ścieżką właśnie sprawdzoną, taką, która już wiele razy została przetestowana i wiadomo, że zadziała, tak? To jest bezpieczne działanie, a nie działanie ryzykowne. Natomiast to ryzykowne działanie może Was kusić, tak? Albo możecie mieć w otoczeniu, to tak też może być, że w otoczeniu pojawia się taka energia, że a może byśmy jednak coś zrobili inaczej, może byśmy zaeksperymentowali, może zróbmy coś właśnie nie według litery, nie według przepisu, tylko inaczej. Myślę, że będziecie dawać temu odpór. Popatrzmy jeszcze, jakie są Wasze podświadome uczucia w tej sytuacji. As denarów. Czyli ja myślę, że macie głębokie poczucie, że to, co macie, jest zbyt cenne, żeby to ryzykować. Bardzo silny przekaz tutaj dotyczący świata materialnego, który jest tutaj ewidentnie w centrum. I myślę, że ten as denarów to jest świadomość wartości tego, co macie. Z drugiej strony, as denarów mówi o tym, że jest tutaj otwartość też na budowanie czegoś nowego, tak? Bo as jest właśnie nowym początkiem. Więc to nie jest tak, że zawsze będziecie w tej energii 4 denarów takiej bardzo zachowawczej i konserwatywnej. Przyjdzie czas na zaczęcie czegoś nowego. Natomiast myślę, że nie w tej chwili. Myślę, że to jeszcze dojrzewa. Myślę, że potrzebujecie wypracować coś, co nie będzie w Was budziło wątpliwości, jak rozwijać to, co już macie, tak? Bo to jest szczytne i chwalebne, żeby rozwijać to, co się ma. Żeby to kwitło, żeby to obdarzało więcej ludzi, żeby tworzyło bogactwo. To jest bardzo w porządku motywacja. Natomiast Ponieważ tu jest 7 mieczy, to myślę, że to rozwiązanie, które jest w tej chwili dostępne, nie jest dla Was wystarczająco dobre i zdajecie sobie z tego sprawę i myślę, że będziecie szukać czegoś nowego, czegoś pewniejszego, czegoś, w co rzeczywiście będziecie całymi sobą chcieli wejść bez ryzykowania. A przynajmniej nie w takim stopniu ryzykowania, jak Wam się w tej chwili wydaje, tak? Bo to, co macie, jest zbyt cenne, żeby to robić. Ponieważ nie widzę tutaj za bardzo, bardzo fajne czytanie, nie widzę tutaj za bardzo potrzeby, nie wiem, kart uzdrawiających na przykład, natomiast myślę, że może Wam się przydać jakiś przewodnik na tą porę, więc wyciągnę Wam jedną kartę talii Anioły i Przodkowie dla byka na lipiec 2022, co może bykowi pomóc w jego drodze, w jego rozwoju. Jezu, nie dla byka, dla panny. Co ja gadam? Dla panny, przepraszam. Cały czas mówimy o pannie. Co Wam pomoże? Mamy druida. Druid mówi: obejmij przestrzeń. Druid. Druid jest pod stroną 30. Stronie 30. Mamy tutaj starego, mądrego człowieka, który mówi tak. Trzymaj rzeczy razem. Nie wykonuj żadnych nagłych ruchów ani zmian. Voila. To by było to 7 mieczy, nie? To takie coś dobrze chodzi, a to ja to jeszcze usprawnię i wszystko się rozwala. <laughs> Stój mocno na ziemi, tak? Pozostań mocnym, no, mocną, wiedząc, gdzie jesteś i gdzie masz być. Kiedy w czytaniu pojawia się karta druida, to wiedzcie, że przewodnicy zachęcają Was do tego, żeby wkopać się w siebie i wytrzymać na swojej pozycji, tak? Czy też zostać na swoim stanowisku. Jeśli zastanawiacie się, co robić jako następne, albo macie poczucie niepokoju wobec tego, co się rozwija w waszym życiu, pora na zmianę perspektywy i powrócenie do stanu zaufania. I to jest moim zdaniem te cztery denary. To jest takie bardzo mocne zakorzenienie w tym, co już mam i czego jestem pewna, czego jestem pewien. Tak? Czyli wejście w ten stan stałości.
Nie zmieniajcie swoich planów. Nie róbcie nic drastycznego. Zaufajcie procesowi i pozwólcie sprawom dziać się tak, jak mają, zanim podejmiecie jakieś dalsze kroki. Pomyślcie o drzewie. Ma silne korzenie, a mimo to dalej rośnie i przynosi owoce. Wasze życie będzie odbiciem tego procesu. Dokładnie o to chodzi, tak? Czyli nie musicie nic zmieniać w naturze tej sytuacji, czego by chciało siedem mieczy, bo już z tego, co jest, z tego, co macie, wyrastają owoce i może ich wyrosnąć więcej na zasadzie prostego procesu rośnięcia. Na nowe rzeczy przyjdzie czas, kiedy poczujecie się właśnie w tym stanie zaufania. A póki czujecie, że coś jest nie tak, że coś jest chwiejne, że coś jest podejrzane, nie wchodźcie w to. Bardzo jasny, konkretny przekaz dla panien. A ja Wam z całego serca życzę, żebyście miały bardzo dobry miesiąc, żebyście byli w zdrowiu i szczęściu. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pa!